To możemy działać. Filip Lewandowski, Karol Skrzypek, cześć.
Cześć, witam wszystkich.
Może nie widać, ale siedzimy sobie na Skrze, w zasadzie przed budynkiem Skry Sport na trawie, bo padł pomysł, że nie było jeszcze wywiadu na trawie w centrum Warszawy.
No nie było, to, to będzie pierwszy wywiad na słoneczku, także mam nadzieję, że nas tu nie spali za bardzo. Co prawda ty już jesteś ładnie opalony, a ja troszkę złapię promieni słońca, będzie fajnie.
Był grany urlop, ale przejdźmy do takich rzeczy bieżących. Widziałem, że na sparingach mieliście dzisiaj bardzo mocną ekipę i nie chodzi o liczebność, chociaż też była imponująca, a był u was, u was mistrz Bellatora.
Tak, tak, Jarosław Amosow jeszcze przyjechał z kolegą, e, nie pamiętam jak on ma na imię, Grycenko, nazwisko, też bardzo mocny zawodnik zresztą, no Amosow jest niesamowity poziom, po prostu miałem możliwość zrobienia z nim też rundy, super doświadczenie, no bardzo dobry zawodnik, bardzo dobry zawodnik, jestem szczęśliwy, że mogłem sobie z nim po prostu posparować.
To jak to się stało, jak to do tego doszło, że tutaj zapraszacie takich ludzi? Oni się odzywają, wy się odzywacie, no to był może przypadek?
Wiesz co, nie wiem, to trzeba by pytać trenerów, bo tutaj to oni to wszystko ustalali, u nas jeszcze tam kilku chłopaków też z Ukrainy trenuje, też się znają, więc na pewno jakoś tam oni to zorganizowali.
Gość ma rekord dwadzieścia osiem zero.
Tak, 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 dwadzieścia osiem zero, jest mistrzem Bellatora, obronił już ten pas. No, niesamowite, niesamowite doświadczenie dla mnie. No ja jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego, że mogłem z nim posparować.
Kto jeszcze był dzisiaj ciekawy, bo też tak międzyklubowo staracie się robić te sparingi.
E, tak, no jest teraz u nas e, Bartosz Leśko, był też e, Tomek Ostrowski z Wrocławia, nie wiem, czy nie pomyliłem nazwiska, jak pomyliłem, to przepraszam. Także no przyjeżdżają tam chłopaki, jest cały czas jakaś fluktuacja tych zawodników, można sobie e, posparować, porobić nie tylko z tymi samymi.
Z tego co wiem, z tego co rozmawialiśmy prywatnie, walka zbliża się wielkimi krokami, jesteś mistrzem T F L, więc jak rozumiem, to będzie T F L.
E, tak, tak, to będzie T F L, data już jest, to jest dwudziestego dziewiątego lipca, e, rywal też jest, także już jestem sfokusowany i ciężko trenuję, bo, bo będzie ciężka walka.
Nie wiem, czy możesz zdradzać, ja tego nie wiem zupełnie, ale T F L się odgrażał, że planuje wreszcie galę w Warszawie, co by mnie bardzo ucieszyło. I faktycznie ta gala ma szansę odbyć się tutaj w stolicy?
E, no na razie zdradzić nie mogę, czy będzie to Warszawa, nie wiem. Są jakieś tam takie plany, ale to już musimy czekać, bo ja sam nie wiem, gdzie będzie dokładnie.
Okej, rywala na razie nie możesz zdradzić.
E, to znaczy nie mogę powiedzieć nazwiska, e, mogę zdradzić tyle, że jest z zagranicy, e, ma mocno dodatni rekord, e, ostatnio wygrał tam z dobrym zawodnikiem, e, toczył walki na oktagonie, wygrywał, przegrywał, e, wygrywał na decyzję, przegrywał na decyzję, także bije się w stójce, ma dobre zapasy, no jest dobrym zawodnikiem.
Fajnie, brzmi to ciekawie. Trzeba pochwalić T F L, że zawsze daje, dobiera naprawdę trudne wyzwania dla... E, Krzysztof Gutowski jedzie.
Cześć trener, tak.
dla swoich zawodników.
E, tak, no dobierają, mogę tutaj powiedzieć, że e, Jacek stanął też na, na, na wysokości jakby zadania, bo daje mi tych rywali coraz to mocniejszych. E, inwestuje we mnie, jestem mu za to wdzięczny, że mogę się rozwijać. E, no i co? Trzeba się dobrze naszykować, żeby walkę wygrać i będziemy patrzeć dalej w przyszłość, gdzie tam jakieś drzwi się może otworzą.
Okej, to jakie masz właśnie plany? Ile chciałbyś się jeszcze bić dla T F L? Bo myślę, że T F L nie będzie robiło problemów, jeżeli będziesz miał okazję iść gdzieś dalej.
E, wiesz co, no myślę, że nie będzie robiło problemów. Może uda się nawet zrobić taki otwarty kontrakt, że pójdę gdzieś do jakiejś federacji i będę też mógł walczyć na T F L-u i tam bronić pasa. E, zobaczymy, no to po prostu po tej walce e, usiądę i będziemy tam rozmawiali wspólnie, tak żeby dojść do jakiegoś porozumienia. Ja tutaj nie chcę mówić, gdzie będę szedł po, bo na razie mam mocną walkę, e, którą muszę wygrać i wygramy. Dalej usiądziemy i będziemy rozmawiać wspólnie, co robimy, jakie są plany.
Dopytam jednak, masz ambicje, żeby bić się za granicą? Chciałbyś zostać w Polsce na dobrym kontrakcie? Jak to wygląda?
E, no mam takie, takie marzenie, żeby walczyć za granicą, chciałbym bardzo, e, więc no, robię wszystko, żeby, żeby się tam złapać gdzieś za granicę. Na razie mam jeszcze przystanek tutaj w T F L-u i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
Są zawodnicy T F L, którzy biją się w U F C, czyli taką drogę chciałbyś obrać.
E, no w U F C, no wiadomo, to jest marzenie każdego zawodnika, ale jest bardzo ciężko się dostać, tak. E, z T F L-u poszedł Michał Oleksiejczuk, e, poszedł Imawow, tam jeszcze jedna dziewczyna, taka Brazylijka, która też walczyła na T F L-u, walczy teraz w U F C, no ale to nawet widać po, po bracie Michała Poczarku. No Czarek trzy razy obronił pas, jest mistrzem Fenu, jest no, fenomenalnym zawodnikiem. A jeszcze też musi czekać na to U F C, a ma chyba z siedem czy osiem wygranych walk pod rząd, także to nie jest tak prosto się tam dostać, też musi być bardzo dobry menadżer, zawodnikiem możesz być bardzo dobrym, ale jak nie masz tych takich połączeń jeszcze poza, poza matą, to ciężko jest się dostać do U F C.
Pojechał na rowerze Krzysztof Gutowski, młody, fajny trener. Myślę, że to on w dużej mierze wprowadza takie rozwiązania, o których rozmawiałem dzisiaj między innymi z Damianem Janikowskim, a mianowicie tym, że jest aplikacja, że każdy zawodnik ma tam swój profil, loguje się, logują się tam trenerzy, jest odliczanie do walki, jest rozpisany taki no, plan treningowy, tak, na ileś miesięcy wstecz. Gdybyś mógł o tym nieco więcej opowiedzieć.
E, tak, no każdy z nas ma taką jakby e, swój, swój profil na, na tej platformie e, i tutaj trenerzy to prowadzą.
E, wspólnie no, trener Jocz, trener Grabowski, Bartek Fabiński, trener też na, od zapasów, Krzysiek, e, trener Piotrowicz i tam jeszcze Hugo Di, e, tam z, z jego bratem bodajże oni to, to wszystko wymyślili, tworzą to. E, to już działa, cały czas jest udoskonalane, tak więc tam, tam jakby wszystko jest zebrane. No myślę, że to jest takie podejście, jak, jak robią to, to w Stanach, za granicą, w jakichś takich większych klubach, e, czy, czy w szkołach futbolowych, czy piłkarskich. No niestety takie jakby programowanie to jest, to jest przyszłość, tak? Ten jakby cyberświat idzie do sportów walki i, i zmienia wszystko. Możemy jakby zawodnika, jak to się nazywa, sobie zaprogramować. Dobra, możemy sobie zaprogramować, wszystko mu ułożyć i go monitorować, tak? E, tam też zaznaczamy, jak jesteśmy, obciążenia jakie treningowe, różne rzeczy, bardzo dużo parametrów jest, tak? Więc nie chcę tam wchodzić w szczegóły, no bo to oni wiedzą. Dobra, dobra, Damianu.
Zdradzimy wam tajemnicę, Damian Janikowski właśnie schował Krzysztofowi Gutowskiemu, o którym w pewnym sensie mówiliśmy, rower w krzaki, także jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać.
O, awantura będzie zaraz, pewnie ja oberwę. No. No.
Ale bezlitośnie go w te krzaki <laughs> włożył.
No widzę właśnie, widzę. <laughs> Kawalarz, kurde.
To też w ogóle ciekawy wątek. Musi być chyba taka atmosfera w klubie, co? Musicie się lubić, muszą być takie żarciki, bez tego pewnie ciężko tak na sztywno, co? Trenować.
Nie, no oczywiście, atmosfera, wiesz, kiedy, kiedy są śmiechy, wtedy są śmiechy, kiedy, kiedy trenujemy, to, to ostro trenujemy, na sparingach też, no jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, więc jak kolega idzie walczyć, trzeba mu pomóc, no to na, na tych kilka minut w tej klatce trzeba po prostu jakby te przyjacielskie e, relacje odłożyć. Wiadomo, nikt tutaj się nie nokautuje, ale staramy się być jak najtrudniejszymi rywalami dla siebie, no bo później jak przyjdzie ten przeciwnik, no to on jednak będzie chciał ci przysłowiowo roz, rozłupać tą czaszkę, więc musisz być na to przygotowany. Jak będziemy się tutaj głaskać i bawić, to później będzie ciężko, ciężko w klatce, tak?
Dopytam o tę łapkę jeszcze, to wy jako zawodnicy macie takie klubowe składki, jakby to sobie sami opłacacie, macie na to sponsora? Tak pytam z czystej ciekawości, bo zakładam, że są to oczywiście pewne koszty, tak?
Mm, wiesz co, no my mamy swoją jakby tam składkę, tak, na, na trenerów i, i oni to też prowadzą. Nie wiem, czy tam ktoś dopomógł w tym, nie mam pojęcia, czy sami to zrobili. E, tutaj trzeba by kierować pytania do nich. My po prostu się rozliczamy jakby z nimi, e, płacimy tak za, za utrzymanie, za prowadzenie naszego teamu. Trenujemy tutaj w klubie Skra Sport e, i tak to wygląda.
To przejdźmy do kolegów klubowych, o których wspomniałeś. Każdy żyje sobotnim K S W na Narodowym. Bije się między innymi Marian Ziółkowski. Super ciężkie starcie przed nim, ale tak zupełnie uczciwie. Jak, jak to widzisz?
Wiesz co, no Marian jest w bardzo dobrej formie. Byliśmy w górach, ja ogólnie jestem taki, że lubię po górach chodzić, lubię biegać.
Wszyscy tam trenowaliśmy na, na Mariana. Trener mówił, że jak idziemy biegać, to mamy biec takim tempem, że najwyżej któryś tam po kolei będziemy padać jeden za drugim, a mamy tego Mariana gonić. No i no wszyscy cisnęli. Marian był w lepszej formie niż praktycznie większość z nas, tak? Biegliśmy pierwszy dzień tam bodajże Sarnią Skałę, to ja wbiegłem drugi po Marianie, mało co nie wyplułem płuc, Marian już na górze sobie siedział i odpoczywał, tak więc przygotowany jest bardzo dobrze.
A psychicznie jak to wygląda?
No Marian ma mental mistrza, nie? Także on podchodzi do tego, po prostu wie, co ma zrobić, e, nie spina się, nie puszy, to nie jest zawodnik, który będzie tam gdzieś machał rękami na, na staredownie czy na ważeniu do przeciwnika. A on sobie przemilczy, a później mu wypłaci w klatce nagrodę z nawiązką.
Powiem to delikatnie, ale zakładając, że Marian tę walkę wygra, myślisz, że on zostanie na polskim podwórku, czy pójdzie w świat?
Nie wiem, jak tam ma obostrzenia kontraktowe, ale jeżeli by się dogadali, myślę, że dlaczego nie, warto by było pójść tam. W U F C siedemdziesiąt jest bardzo mocna, aczkolwiek no Marian jest bardzo mocny, tak. Tak więc on może, wiesz, wyjść jutro i myślę, że w U F C też by dał dobrą walkę z jakimś zawodnikiem.
To zapytam jeszcze o Arka Wrzoska w takim razie, skoro gadamy o klubowych kolegach, w jakiej on jest formie, jak to widzisz?
Radek, nie, nie, przepraszam, Arek, bo jeszcze jest Radek. Chciałem właśnie powiedzieć o Radku.
Bo jeszcze jest Radek, dokładnie, tak.
No Arek to jest waga ciężka, tak, ja to z nim tam nie, nie sparuję. Za dużo widziałem tylko tam przygotowania, wiem, że z tym, z Markiem Samociukiem dużo robili, on też wyjeżdża regularnie do Holandii, także no na pewno będzie w dobrej formie. Więcej mogę tu powiedzieć o Radku, no bo tutaj tak, trener, trener Przemek dużo z nim robił, trener e, Fabiński Bartek, tak, Przemek Szyszka, jego trener Radka.
To jestem ciekaw właśnie też.
Także tutaj no, bardzo dużo poświęcili uwagi. Wiem, jak też trener Szyszka podchodzi do, do swoich zawodników, jak ich prowadzi, bo też do jednej walki pomagał mi się szykować i no naprawdę dociążali mnie tam strasznie. No ale wtedy zdobyłem ten pas też na T F L-u, więc wyszło wszystko na plus. No Radek, maszyna do, do zabijania, <laughs> tak powiem, bardzo dobrze przygotowany na pewno, no zdrowie, wszystko e, jest zrobione, stójka, zapasy, no to jest już kompletny zawodnik też M M A, nie można powiedzieć, że to jest tam kickboxer, który nie ma, nie ma jakiegoś większego pojęcia, bo on już długo robi M M A, zaczął się bić bodajże w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No i ciężko trenują, z Materlą walka będzie na pewno emocjonująca, to jest legenda polskich sportów walki, więc Radkowi to dużo da e, taka walka, jeżeli z nim wygra. No ja wierzę w to, że wygra, bo widziałem, jak jest przygotowany i trzymam za niego kciuki, tak więc w sobotę się wszystko okaże.
Myślisz, że ta walka może się zakończyć szybko, a może to będzie taka, wiesz, pełnorundowa batalia i czy Radek jest gotów na parter Michała?
No jak, jak pójdą w stójkę, no myślę, że Radek jak trafi, to, to już wykończy, bo tam no, jest duży jakby argument e, siły ciosu, także jak przyłoży, to światła gasną. Jeżeli pójdzie w parter, no też no, Radek jest silny, dobrze wstaje, więc to ta walka kilka razy musiałaby moim zdaniem zostać sprowadzona, no aczkolwiek e, Michał ma też kontrolę bardzo dobrą, no ciężko, ciężko powiedzieć. No myślę, że albo się zakończy przed czasem, albo będzie decyzja na, na Michała, aczkolwiek nie sądzę. No, no nie wiem. Jak do, ciężko mi powiedzieć, ciężko. Wierzę w Radka, naprawdę, kibicuję. Wierzę tylko w to, że on wyjdzie, wygra tą walkę i po prostu będzie tam następny krok bliżej do, do pasa i do, do walki wygrany Pawlak Romanowski.
A tę walkę jakbyś typował, skoro wspomniałeś o, o właśnie tym starciu Pawlak-Romanowski?
Jakbym typował? Kurczę, Pawlak jest kompletnym zawodnikiem, a Romanowski też jest bardzo dobrym zawodnikiem, ma bardzo dobry boks. Kincel tam trochę obnażył ten jego parter, ale też słyszałem, że no niby nie był wtedy w takiej stuprocentowej formie. Myślę, że może być tak, że Tomi go wyboksuje, ewentualnie Pawlak jak przewróci i przekontroluje, to wygra. Tam będzie pięć rund, to też ciężko mówić. Dużo osób stawia na Pawlaka, dużo osób stawia na, na Romanowskiego. Ja tutaj nie chcę, bo ani z jednym nie trenowałem, ani z drugim. Nie chcę tutaj tak obstawiać. Dam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak. Niech wygra lepszy po prostu. To i tak jest moim zdaniem takie starcie dwóch teraz takich topowych zawodników. Wiadomo, Mamed się bije osiem cztery, to jest gwiazda, legenda, ale oni są teraz i Pawlak, i Romanowski moim zdaniem są w takim swoim piku, więc będą bili się o miano no, mistrza i najlepszego zawodnika teraz u nas.
Prowadzisz tu na Skrze swoje grupy M M A. Widziałem, że frekwencja jest niezła, więc chyba wiesz, M M A ciągle rośnie w siłę jako sport. Myślę, że dużo młodych ludzi przychodzi i chce trenować właśnie mieszane sztuki, walki.
Tak, no teraz jest hype taki duży na M M A, dużo osób przychodzi, trenuje, a, aczkolwiek no wiele z nich to jest po prostu takie trenowanie rekreacyjne, wiesz, jest kilku zawodników, którzy jeżdżą na zawody z mojej grupy, część przychodzi po prostu, żeby, żeby sobie potrenować, część, bo, bo im się to podoba, ktoś chce zrzucić trochę kilogramów, ktoś chce czegoś się nauczyć, więc to jest tak, no różnie, wiadomo, niektóre osoby, które chodzą wieczorem na moją grupę, przychodzą też rano, jeżdżą na zawody, startują, wygrywają walki, przegrywają, no to jest ta kariera amatorska, trzeba ją mieć, żeby w ogóle potem wejść do, do tego świata jakby zawodowego.
Tak więc no, jest duży, duży jakby progres, coraz więcej osób trenuje. Ja się tym cieszę, bo, bo mam pracę też, mogę kogoś czegoś nauczyć, lubię przekazywać wiedzę, lubię patrzeć na progres innych ludzi, jak coś, co im pokazuję, im to potem wychodzi, potem jeszcze jedziemy na zawody, im to wychodzi. Także dla mnie to jest też taka jakby nagroda i osobisty sukces, że kogoś czegoś nauczyłem i wygrał walkę z jakimś innym zawodnikiem. Cieszy mnie to bardzo, aczkolwiek zawsze się stresuję o wiele bardziej niż jak sam wychodzę do walki, to jak wychodzi jakiś mój podopieczny czy mój kolega, to naprawdę stres jest o wiele większy.
To tylko żyjesz z M M A, że tak powiem? Zajmujesz się M M A właśnie jako zawodnik, jako trener?
E, tak, tak, tak. Głównie, głównie jestem trenerem i... Oho, będzie zaraz afera. Głównie jestem trenerem. Proszę? Damiano, Damiano tam, wiesz. Po prawej stronie masz tam Krzychu. E, tak, głównie, głównie jestem trenerem. Prowadzę zajęcia tutaj na, na Skrze, bywam jeszcze w Copacabanie, na Mokotowie. E, no i tak to wygląda. Przedtem więcej pracowałem, teraz pracuję trochę mniej, bo tam mam też kilka osób, które mi pomagają jakby w mojej karierze. E, no bo bez, tak naprawdę bez sponsorów to bardzo ciężko by było cokolwiek zrobić. Niestety to jest taki sport, że e, muszą być osoby, które, które chcą ci pomóc. Tacy, ja to na nich mówię, mecenasowie i koneserzy po prostu. Oni wykładają kasę. Często jest tak, że masz różne te logotypy na sobie na walce i to jakby nie przynosi danej osobie, nie wiem, zwiększenia sprzedaży, bo jest zupełnie z innej branży. Ale on, to są ludzie, którzy po prostu lubią ten sport, są pasjonatami i chcą w tym uczestniczyć po prostu.
W Copacabanie też bywasz trenować, tak? Chyba z trenerem Kucharczykiem, z tego co widziałem.
Tak, tak, w Copacabanie trenuję. Prowadziłem tam grupę. Teraz na razie grupa jest zawieszona, a tak to trenuję z trenerem Kucharczykiem, tam się regularnie spotykamy, boksujemy, no, uczy mnie trener boksu, żeby mój boks był to coraz lepszy, tak. Tam też i Robert Bryczek, Marian Ziółkowski trenuje, no z Marian, tak, od dawna, no.
Marian to już od dawna, faktycznie mu to dużo dało.
Robert też podłapał, działa mu naprawdę ten, ten boks trenera Kucharczyka, co widać zresztą po jego e, ostatnich walkach, gdzie wychodzi przeciwników zmiata z planszy, po prostu nokautuje. No to też jest fenomenalny zawodnik, naprawdę bardzo, bardzo sympatyczny, miły gość, który jak wchodzi do klatki, to zamienia się w bestię.
Masz jakichś takich sportowych idoli zawodników, na przykład z polskiego podwórka, na których się wzorujesz?
Mm, wiesz co, nie mam jakby takiego jednego sportowego idola. E, tu z polskiego podwórka czerpię jakby od różnych zawodników e, to, co, to, co mają dobre. Często są to osoby po prostu, z którymi trenuję. Widzę, jak oni też trenują, jak się poświęcają, e, co wykorzystują w walce, co im działa i tak sobie po prostu podbieram od każdego coś.
No jestem otwarty na tą wiedzę, tak? Różni trenerzy, też miałem styczność z różnymi trenerami, każdy ma inne podejście, inne spojrzenie i wiadomo, z tego wszystkiego można sobie odsiać tam jakieś rzeczy pod siebie, no bo to jednak ja nigdy nie będę jakimś wybitnym zapaśnikiem, który będzie przewracał, ani nie będę też wybitnym parterowcem, bo wywodzę się ze stójki, więc muszę sobie z tego jiu-jitsu i z tych zapasów jakby zaimplementować techniki, które pod mój styl i pod moje warunki fizyczne będą działały. Tak więc trenerzy też to dobierają to pode mnie, jakby styl dobierają do mnie, a nie mnie do stylu.
To już może ostatnie pytanie, ale właśnie, no bo dużo jest teraz ludzi na Skrze, mają trenerzy czas, żeby każdemu poświęcić tyle uwagi, co by się chciało, bo to była trochę bolączka w W C A, tak można wywnioskować.
No jest, jest dużo osób, aczkolwiek no to też jest takie mieszanie, bo część osób przyjeżdża, część wyjeżdża, mamy tutaj ten stały team e, i jest, mówię, trener Robert i jeszcze a reszta, tak, trener Adam, trener Krzysiek, trener Bartek, e, trener Sebastian od przygotowania motorycznego, e, z Robertem to jest razem pięć osób, więc e, plus jeszcze tam są trenerzy, ktoś chodzi do kogoś na tarczę, ktoś jest tutaj e, i <laughs> tak, ciepełko, fajnie.
Dokładnie.
No właśnie, trener Robert też jest, mówię, codziennie tam nas dogląda. <laughs> Nie, nie, trenerze. E, tak więc e, oni tam, przez to też, że mają tą aplikację i mogą to wszystko tak monitorować, e, wiedzą, co się u nas dzieje i na razie to wszystko działa, no jest fajnie. Nie chciałbym, żeby tam się coś, coś mieszało, bo już od kiedy trenuję, to kilka takich zmian było jakby tu na warszawskim rynku. To jest taki cykl moim zdaniem, nie? Jak, mm, nie wiem, no. No może nie miesięczny, tak, jak, jak u kobiet menstruacja, ale Warszawa ma taki jakby swój, swój okres, że jest boom, wielkie tąpnięcie, wszystko się miesza i wszystko tworzy się na nowo i znowu, i znowu, i znowu.
Coś w tym jest, ale chyba takie jest życie, wiesz, nie ma tak, że wszystko zawsze będzie poukładane.
No dokładnie, dokładnie, tak to jest. Tak więc my musimy tutaj jako zawodnicy e, dążyć tam za niektórymi osobami, podążać e, i, i tyle. No. Trenować, trenować, nie można odpuszczać, trzeba cały czas być zawziętym, bo tutaj w tym sporcie moim zdaniem to najwytrwalsi po prostu zostają. Nie? Część dobrych osób gdzieś odpada, bo no jakby to powiedzieć przykładowo zjada ich gdzieś tam życie, e, to takie są warunki, no jest ciężko, trzeba dużo wyrzeczeń jakby postawić, jak chce się iść dalej do tego sportu. No i ci naj, najwytrwalsi po jakimś tam czasie osiągają ten sukces, nie? Co też widać na przykład po naszym mistrzu U F C E, Janek nie miał dwadzieścia dwa lata czy dwadzieścia trzy, jak został mistrzem U F C, bo był wtedy mistrzem K S W, tak, to wszystko musi e, iść do góry, tych walk trzeba trochę zrobić, na początku coś przegrał, potem zaczął wygrywać, no został mistrzem, tak, no, jest też niesamowitym zawodnikiem, też można brać z niego przykład, tak, jak sobie tam prowadzić karierę, jak być wytrwałym i, i tyle.
No dalej bije się z największymi nazwiskami, a już ma czterdzieści lat, tak więc...
Tak, dokładnie, dokładnie. Teraz walka z Pereirą też, no trzymam za niego kciuki. Mam nadzieję, że, że walkę wygra i jeszcze tam będzie ta szansa mistrzowska, nie? Tak więc tyle, no.
Wszystko ode mnie w takim razie. Dzięki serdeczne za rozmowę, super było pogadać.
Dziękuję również. Cześć. Pozdrawiam wszystkich kibiców. I co, zapraszam na najbliższą galę T F L, zapraszam w sobotę już trzeciego czerwca na, na galę K S W. Dopingujcie tam Mariana, Radka, Arka, kolegów tutaj naszych, z którymi trenujemy. No i pozdrawiam wszystkich kibiców, do zobaczenia, cześć.
Os, dzięki, super.